Z Ewangelii według świętego Łukasza. Czy serce nie pałało w nas, kiedy rozmawiał z nami w drodze i Pisma nam wyjaśniał? Bardzo często zdarza się, że z naszymi sercami dzieje się dokładnie to samo, co z sercami owych uczniów, którzy uciekali do Emaus. Słuchamy Pisma, oglądamy Jezusa, ale serce pozostaje chłodne, nie pała, nie staje się gorące. Co się dzieje? Co sprawia, że jesteśmy tacy nieczuli na głos Jezusa, nieczuli na Jego spojrzenie? Co sprawia, że nie odkrywamy Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego? Odpowiedź jest bardzo trudna, ale dzisiejsza Ewangelia daje lekarstwo na taką słabość, na, na taką nieczułość, na taką obojętność. Kiedy poznali Jezusa? Poznali przy łamaniu chleba, przy Eucharystii. Nawet jeżeli nie doświadczasz żadnej radości ze zmartwychwstania, nawet jeżeli nie czujesz żadnej miłości do Jezusa, nawet jeżeli Go nie rozpoznajesz, nie słyszysz, to możesz być pewny, że Jezus jest na Eucharystii i że na Eucharystii w sposób misteryjny, tajemniczy, mistyczny dokonuje się to wszystko, czego nawet nie jesteś w stanie poczuć. Nawet jeżeli twoje emocje, wrażenia, doświadczenia mówią, że nic się nie dzieje, że nic się nie zmienia, że nikogo nie spotykasz, to Eucharystia i tak trwa i w sposób obiektywny daje ci Boga. Walcz o Eucharystię, a odkryjesz, że ona rozpali twoje serce. Do zobaczenia jutro.